Mam nadzieję, że jestem powodem waszego uśmiechu. No nie mogliśmy wyrzucić takiego odkrycia, to po prostu było niemożliwe. E, wytłumaczę, czym różnią się te kolageny, bo absolutnie moją intencją nie jest to, żeby kolagen diamentowy wyparł platynę. Kolagen platynowy, którego pierwowzorem e, była kolagen platyna w domyśle, czyli kolagen platynowy był pierwowzorem do kolagenu diamentowego. I my zmniejszaliśmy poziom tych peptydów w przypadku kolagenu naturalnego platinum, by dojść do tej konsystencji, która była pożądana. I aktualnie dzieje się to w ten sposób, że dziewięćdziesiąt procent objętości kolagenu naturalnego to kolagen naturalny, a dziesięć procent objętości kolagenu naturalnego w tej chwili to żel zawierający peptydy, o których mowa. Kolagen diamentowy to zupełnie coś odwrotnego. To dziesięć procent tych dużych cząsteczek w postaci potrójnej helisy, czyli dziesięć procent kolagenu naturalnego platinum i aż dziewięćdziesiąt procent tych małych peptydów, tak? Żelu peptydowego. Tak duże. Dlaczego to się w ogóle udało? Podstawową różnicą jest również to, że stopień doczyszczenia tych kolagenów musiał być zupełnie inny. Proszę, wyobraźcie sobie, że żeby wyłowić malutkie peptydy, jak malutkie to powiem jeszcze chwilę później, my musieliśmy użyć nie jedwabiu, tak jak to się historycznie dzieje w przypadku kolagenu naturalnego, bo gdybyśmy chcieli wyłowić tak małe peptydy jedwabiem, to jest taka próba mniej więcej znana de facto z, mem- z memów za czasu kowida, jakby chcieć wyłowić komary, zrobić moskitierę z siatki ogrodzeniowej. Po prostu jest to za duże przestrzenie są, żeby móc wyłowić coś tak małego. Żeby powiedzieć Państwu, jak to jest malutkie, to gdybyśmy wyobrazili sobie, że nasza skóra, jej grubość przedstawiamy w postaci boisk piłkarskich, a rozmiar takiego małego peptydu, o których mowa, porównujemy do tego, no to gdyby ten mały peptyd był wielkości szpilki, to nasza skóra odpowiednio musiałaby być równowarta ponad sześćdziesięciu tysiącom boisk piłkarskich. To jest, to jest tak malutkie coś, tak malutkie coś. A czym różnią się te dwa kolageny, platyna i diamentowy, użytkowo? Bo to chyba najbardziej interesuje. To tak, aplikacją, od razu odczuciem na skórze. Kolagen diamentowy będzie dawał na skórze bardzo przyjemne odczucie gładkości, jedwabistości, miękkości i przede wszystkim olbrzymiego nawilżenia. Kolagen diamentowy w, w porównaniu do platyny będzie działał znacznie szybciej. Szybciej osiągniemy te efekty. Natomiast no nie da się tak, żeby nie było coś kosztem czegoś. W czym będzie gorszy? Będzie gorszy w tym, w stosunku do platyny, że nie będzie dawał uczucia liftingu natychmiast po uczuciu, czyli ściągania, z uwagi na to, że tych wielkich cząsteczek jest znacznie mniej. Jak my w ogóle to zrobiliśmy? To, to takie doczyszczanie. Jeżeli wyobrazilibyście sobie Państwo, że bierzemy kolagen platynowy i wiecie, że jego przenikanie polega na tym, że w kontakcie ze skórą trzydzieści sześć i sześć te duże cząstki kolagenu rozpadają się na mniejsze, prawda? No właśnie. No to proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że my leciutko podgrzewamy kolagen platynowy, osiąga on temperaturę trzydzieści sześć i sześć i my robimy stop. Zamrażamy to. W cudzysłowie zamrażamy, czyli stabilizujemy. Mówiłam, że ten rozdział to nie jest coś takiego jak łapanie komarów przy, przy pomocy e, siatki ogrodzeniowej. To jest po prostu niemożliwe. Do tego używa się zaawansowanych technik chromatografii, tak? To są my też się bawimy w biotechnologię, tak jak wcześniej było w wykładzie. To są nasze te zabawy. To znaczy, proszę porównać sobie skalę zaawansowania biotechnologicznego cedzenia czegoś jedwabiem, a cedzenia czegoś przy pomocy takiego podziału. Potem peptydy, które powstały w temperaturze trzydzieści sześć i sześć, zobaczyliśmy, ile one ważą. I okazało się, to chyba nie jest do końca tutaj widoczne, ale na dole tam najwięcej, gdzie są, gdzie są e, widma, to najwięcej to jest tysiąc czterysta daltonów. Ja znałam zasadę pięciuset daltonów, <laughs> o której powiem. Zasada pięciuset daltonów mówi o tym, to jest dwutysięczny rok, że przez skórę, jeśli coś ma przeniknąć w ogóle, to nie może być większe niż pięćset daltonów. Więc my co zrobiliśmy? Bo zobaczyliśmy, z czym mamy do czynienia i ciach, wycięliśmy wszystko, co było większe niż pięćset. No bo po co?
Wyłoniliśmy wszystko, co powstaje z platyny w temperaturze trzydzieści sześć i sześć jest stabilne i co ma nie więcej niż pięćset daltonów. Pamiętacie Państwo, jak to jest mało, to pięćset, że to jest szpilka i sześćdziesiąt tysięcy boisk piłkarskich. I proszę zobaczyć, jak fajnie, bo im mniejsze, tym bardziej przenika. Im mniejsze, tym ma, tym ma potencjał pokonać tę barierę. I okazuje się, że tych dużych, takich na granicy, może przeniknie, może nie przeniknie, jest najmniej. Najwięcej jest tych maciupkich. I to jest bardzo duże odkrycie. To na pewno jest dowód na to, że kolagen platynowy też przenika, bo nie w tym e, jakaś część tego kolagenu znaczna, to co się rozpadnie, przenika. Ale tu chcieliśmy zrobić bombę z tego, co przenika na pewno. Wyciągnąć to z produktu i umieścić w nowym produkcie w dużej liczbie. Tutaj jest pokazana jakość tych peptydów, to znaczy to, co mam nadzieję będzie kolejnym powodem do uśmiechu, właśnie to, że one są stabilne. I zanim tutaj weszłam, to powiedziałam o tym, że yy, może do tego jeszcze wrócę. To jest pierwszy na świecie kosmetyk, kolagenowy kosmetyk, gdzie mamy pewność, bo pokazują na to szereg badań, że ten kosmetyk przenika przez naskórek, pokonuje warstwę rogową. Mo- możecie Państwo odezwać się do wszystkich i co niedowiarki? <laughs> A mówiłam, upierałam się, że przenika wcześniej, tak? Bo na pewno są wciąż ci, którzy mówią, gdzie tam kolagen, nie? Przecież to za duża cząsteczka, żeby ona przenikła. Więc według naszej wiedzy kolagen diamentowy to najdrobniejszy kolagen na światowym rynku. Słuchajcie, nawet hydrolizaty, te wszystkie takie żele pseudokolagenowe, które mają w składzie hydrolizaty, nie mają aż tak małych cząsteczek. One mają większe. Hydrolizaty są większe. My wyłowiliśmy to, co jest absolutnym, absolutnym maciupkim zbiorem peptydów, w których jest sto pięćdziesiąt. To jest zasada właśnie pięciuset daltonów i jak w ogóle, o co chodzi z tą zasadą. Ja nie będę opowiadać o tym całym badaniu, bo e, za dużo byłoby tego, myślę, tylko powiem, o co chodzi. E, dwójka naukowców w dwutysięcznym roku po, doszła do wniosku, że przebada leki I przebada alergeny kontaktowe, czyli to, co może wywołać alergię przy dotknięciu dłoni na przykład, bo skoro alergeny od-, wywołują alergię, no to siłą rzeczy muszą prze-, przeniknąć przez skórę. No więc zbadano te wszystkie leki, które podaje się naskórnie, kon-, właśnie poprzez użycie zewnętrzne, alergeny i wszystkie inne substancje, które na pewno przenikają i zmierzono ich masy po prostu, tego co na pewno przenika i okazało się, że właśnie tą wielkością graniczną jest pięćset daltonów. I to można wyczytać w tej pracy. Ona jest na szczęście za darmo dostępna, więc jeśli ktoś miałby ochotę, to zachęcam. I taki wykres, bo właśnie to, w jakim stanie jest nasza skóra, skutkuje tym, jak dużo przez nią przenika. Odpowiednia bariera hydrolipidowa, o której tak często mówimy, jest pewną pożądaną granicą. Jeśli wszystko ze skórą jest ok, no to tutaj na tym wykresie widać, że właśnie ta granica przy sześciuset to tam już niewiele, bo skóra normalna to jest N S, to jest pierwsze. Druga, skóra atopowa, no już taka bez tej dobrej ochrony, ona przepuszcza dużo więcej. Tam już przez atopową niestety, bo my nie chcemy przez skórę przepuszczać wszystkiego. Skóra jest po to, żeby nas chronić, jest to największy organ. Kolejna śluzówka, to M oznaczone. No ona już super dużo <laughs> wchłania, duże cząsteczki. Ostatnie po prostu to pokazuje, że możemy starać się większe cząsteczki wtłaczać w skórę przy użyciu zabiegów kosmetycznych, czyli po prostu przy użyciu pola elektrycznego, elektromagnetycznego. I tu pamiętacie Państwo, jak ostatnio miałam właśnie, yy, opowiadałam Państwu o zasadzie pięciuset daltonów, o, o tych peptydach, to yy, w, Jarek powiedział na scenie, że Olimpia, no, że tam <laughs> poświęciliśmy dużo funduszy na te wszystkie badania, my to opatentowaliśmy. I Jarek powiedział, jakoś się dogadamy. No i się dogadaliśmy, jak <laughs> powiedział, tak zrobił. Co mam do ogłoszenia, co najważniejsze, że I O C oddało w całości ten opatentowany wynalazek, który nazwaliśmy I O C Transdermal Collagen Peptides, z ereczką, czyli można to na stronach internetowych wszędzie jako zarezerwowaną nazwę umieszczać, na wyłączność dla Colway. <laughs> Tylko Colway posiada to i tylko Colway będzie to posiadał. <laughs> Powiem zaraz o składzie, ale kolagen, elastyna, znamy to z naturalnego kolagenu, prawda? Tutaj dodatkowo dołożyliśmy coś, czego jeszcze nie było. Wiecie może, zapewne Państwo, że nasze fibroblasty wytwarzają trzy rodzaje substancji. Zawsze wiemy i pamiętamy o kolagenie, elastynie, ale oprócz tego wy jeszcze fibroblasty wytwarzają kwas hialuronowy. On nigdy nie był w produkcie. A czemu nie? Kobiety kochają kwas <laughs> hialuronowy. Wiecie, kwas hialuronowy przede wszystkim jest substancją, którą niezwykle nawilża. Co ważne, w tym produkcie mamy pełne spektrum cząsteczek, czyli nie mamy tylko dużego kwasu hialuronowego, tylko te, ten mały i ten średniocząsteczkowy, niskocząsteczkowy, średniocząsteczkowy, wysokocząsteczkowy. Co jeszcze dodam? Kwas hialuronowy w naszej skórze nie występuje w postaci czystego kwasu hialuronowego, tylko w postaci jego soli, soli sodowej kwasu hialuronowego, nazywanej nazwa chemiczna hialuronian sodu, i to będzie znajdowało się w składzie, żeby czasami ktoś Państwu nie powiedział, ale tu nie ma kwasu hialuronowego, bo jest hialuronian sodu. No tak, no bo to jest w skórze. <laughs> Także to jest odpowiednia rzecz. Tutaj szybciutko, składy. Kto widzi różnicę? Ktoś na pewno. Spójrzcie Państwo. Pierwsze woda. Drugie kolagen. Tu mamy naturalny oczywiście skład, który pewnie znacie Państwo na pamięć. Drugi mamy kolagen. Tu w nawiasie umieściliśmy, jakiego typu jest to kolagen, tak? Czyli napisaliśmy kolagen typu I O C Transdermal Collagen Peptides, czyli te właśnie kolagen pochodzący od tych malutkich peptydów, bo inaczej to te składy prawie wcale by się nie <laughs> różniły. Dalej mamy, yy, dalej mamy elastynę, a tam wskoczył sodium hyaluronate, właśnie kwas hialuronowy, kaprylylglikol, kwas mlekowy. Koniec składu. Udało nam się ustabilizować taki produkt bez mieszania tam niczego, czego nie lubicie. Słuchajcie, skoro my zatrzymaliśmy, ustabilizowaliśmy ten kolagen, który wam Państwu leci w transporcie powyżej tam pewnej temperatury, a my ją zatrzymaliśmy na trzydzieści sześć i sześć, zrobiliśmy stop, on już dalej nie poleci. I co, czym to skutkuje? To, to jest około trzydziestu siedmiu stopni, to może być nawet czterdzieści, to jest tyle, ile wytrzyma skóra.
w naturze. Więc to jest do czterdziestu stopni, najpewniej około trzydziestu siedmiu. Koniec pudełek, koniec problemów z transportem latem. Właściwości, zastosowanie to samo. Różni się aplikacją o tyle, że, że dużo bardziej nawilża, ale nie ściąga, w sensie liftingu. Działa szybciej. Nie zapomnijcie o platynie. Dziękuję bardzo.